Dzień dobry, witamy serdecznie.
Oko mi zaczęło z nerwów skakać.
Oli skacze oko, bo Ola jest tragiczką, po prostu nie chce Tymonowi pójść do paczkomatu, żeby mu wziąć...
Tak mnie Maciek wku... po prostu. Zabiję, zamorduję go.
No ale słyszeliście, groźby są, wszystko mamy udokumentowane. W ten oto sposób możemy zacząć papierki. Dziękuję bardzo.
Który dzisiaj jest?
jedenasty dzień grudnia.
Ale papierki. Kiedy wychodzą? Co to jest za dzień, że leci?
Jutro, dwunasty dzień grudnia.
Dwa dni przed moimi urodzinami. Tak mnie denerwuje, a ja już jestem starszą osobą. I to się źle dla mnie skończy.
Lepiej, bo to jest dzień przed rocznicą stanu wojennego. Chciałem zaznaczyć.
A, no tak, to lepiej.
E,
Lepiej nie dość, że jesteś stara, to jeszcze, jeszcze na ścieżkę wojenną.
no wchodzi na ścieżkę wojenną teraz. Dzień dobry, papierki, Ola Maciek, oto tematy.
Fabijański oszukał wszystkich. Chyba właśnie nie oszukał nikogo, tylko zrobił to, czego się wszyscy <laughs> spodziewali.
Gimper Yoshi z dramą.
Powrót ekipy.
Artykuł o S K K F-ie.
Rząd Donalda Tuska.
Okuniewska z coming outem. No co, no to chyba od takich najważniejszych wiadomości zacznijmy, czyli o rządzie Donalda Tuska, a właściwie o tym, że no niestety nie uzyskał wotum zaufania Mateusz Morawiecki ze swoim rządem, z tym, który wymyślił sobie dwa, dwa tygodnie temu.
Cóż za niespodzianka! Nikt się nie spodziewał.
Nikt totalnie, nikt nie wiedział, że tak będzie, ale tak się nagle okazało. Proszę bardzo, stu dziewięćdziesięciu posłów głosowało za tym, żeby dostał jednak to wotum zaufania. Wstrzymało się zero, a mi się wydaje, że trzech się wstrzymało, nie pamiętam. To nie wiem, coś mi się chyba tutaj pokićkało. W każdym razie przeciw było dwieście sześćdziesiąt sześć i w ten oto sposób Mateusz Morawiecki zakończył swoje rządy.
Nie no, przecież ale oni wygrali, o co ci chodzi.
Wygrali, wygrali, no właśnie.
No.
I właśnie teraz widać, jak bardzo wygrali i jak wygrywają.
To jest Polska właśnie, że nawet ten, który wygrywa, to przegrywa.
Dokładnie tak. Więc w Sejmie okrzyki Donald Tusk, Donald Tusk, Donald Tusk. No i wiadomo jak jest, wiadomo kto będzie rządził, wiadomo kto będzie ministrami, no bo to już jest wszystko
A to w nowym roku teraz można już ich rozliczać za rządy, nie? Ten nowy rząd.
ten nowy rząd. Czy można ich teraz już rozliczać?
No. No tak będą robić na pewno przeciwnicy, że będą ich od razu rozliczać w przyszłym roku.
Szczerze mówiąc nie wiem, no. No za te dwa tygod- za te dwa tygodnie rządzenia rządu Mateusza Morawieckiego to nie ma co rozliczać, bo tam niewiele jakby się zdarzyło. Natomiast no, mamy taką sytuację, wszyscy o tym wiedzieli, że tak będzie. Ktoś tam jeszcze liczył na to, że może będzie inaczej, że może jednak będziemy mieli tę większość, że jednak kilku posłów tam stwierdzi, że no dobra, znaczy kilku, no musiałoby być ich siedemdziesięciu, nie? No, no, no dobra, może nie siedemdziesięciu, trzydziestu pięciu wystarczyłoby gdzieś mniej więcej, żeby to gdzieś się tam posypało. No ale się nie posypało, nikt się tam nie wysypał, jest jak jest. No i teraz będzie rządził Donald Tusk.
I będzie tak jak ile? No osiem dziesięć lat temu, czyli dalej, no Polacy i tak będą narzekać na Donalda Tuska. Nieważne, kto będzie rządził, zawsze będą kurwa jakieś wałki robione, zawsze będą jakieś niesprawiedliwości, zawsze coś będzie komuś się nie podobało, więc zawsze ktoś będzie miał jakieś problemy i wyciągnie jakieś kurwa brudy.
Pytanie, czy Donald Tusk również przepisze cały maj- majątek na żonę Morawieckiego.
Na żonę właśnie tak, bo żona Morawieckiego, ona jest takim słupem,
Ona, ona zbiera wszystkie majątki, więc gdybyście chcieli komuś przepisać majątek, to y, żona Morawieckiego czeka.
czeka cały czas z otwartymi rękami i nogami, nie tak jak na przykład Sebastian Fabijański, on czeka
Ramionami. Ze zło- z gardą.
z gardą cały czas, chociaż nie, nie z gardą, bo po, po sześciu sekundach on już przestaje mieć gardę i leży wtedy na pleckach z nogami podniesionymi ku górze.
Bez wątpienia jest to najlepiej zarabiający y, sportowiec, freak fighter oraz y, aktor w naszym kraju.
On częściej leży na plecach, kurwa, niż aktorki w pornofilmach, nie?
Nie wiem.
No, no to ja wiem. No to, no to, to powiem wam, że tak mniej więcej jest, że on częściej leży niż te aktorki.
Nie znam statystyk. Ale krócej.
Częściej, ale krócej, to prawda.
I na pewno lepiej zarabia.
I w sumie walczył dziewięćdziesiąt sekund przez trzy ostatnie walki, <laughs> co...
Ale walczył to jest, to jest naprawdę mocne określenie.
Znaczy walczył to też jest y, złe słowo. W każdym razie ja sprawdziłem ostatnio, mój diss na Fabijańskiego sprzed dwóch lat był minutę dłuższy niż jego wszystkie walki razem wzięte, no ale ta to chyba przebiła wszystko. Walka, w której dostaje od Sylwestra Wardęgi cios, no, no gdzieś na korpus dostał cios, poleciał na ziemię po sześciu sekundach i Sylwester wtedy, no w ferworze walki po prostu poleciał za tym ciosem i go uderzył jeszcze, co spowodowało, że został zdyskwalifikowany.
Tak, uderzył go w twarz yy, i Fabijański najpierw powiedział, że boli go kolano, a potem zaczął mówić, że boli go oko i że on już dalej nie może walczyć. Yy, I Fabijański, yy, Wardęga został zdyskwalifikowany, a Fabijański, yy, Fabijański co, zszedł?
Zszedł.
Powiedział, że nie będzie kontynuował.
Szedł poudzielać wywiadów i zainkasować półtorej bańki.
Była to podwójna walka, to jest dosyć istotne, w sensie jednocześnie wtedy stały tam cztery osoby w, w oktagonie.
Dodajmy do tego, że to był main event też, yy, główny.
Był to main event, <laughs> który miał być main eventem Fabijańskiego i Wardęgi, ale oni zostali usunięci obaj z, z oktagonu, więc został tam Olejnik i Gola.
Wojtek Gola.
I wygrał Wojtek Gola, tym samym wygrał on main event, na którym nawet miało go nie być.
Main event w swojej własnej federacji wygrał Wojtek Gola, biorąc sobie Olejnika za przeciwnika, co jest...
<laughs> Moim zdaniem to jest kwintesencja freak fightów i nikt się nie powinien o to obu- oburzać.
Ja pierdolę, jak? Gdzie tu była logika, nie? No i tak, i walka Fabijańskiego z Wardęgą, no szkoda Wardęgi w sumie, bo jemu się pewnie głupio zrobiło i przykro, że został zdyskwalifikowany. Fabijański jest jednocześnie największym przegranym e, tych freak fightów i największym wygranym. To jest paradoks Fabijańskiego.
No.
To jest Fabijański Schrödingera, kurwa, naprawdę.
Tak, ale ja się zastanawiałam, oglądając to yy, później, że w sumie on zrobił...
No.
taką najsprytniejszą z mojego punktu widzenia rzecz, jaką można zrobić. No bo ja jestem osobą, która nie chciałaby się bić, ale chciałabym zarobić takie pieniądze.
No.
I no jednocześnie dostajesz tubę jakąś tam promocyjną swojej osoby, e, taką zupełnie, wiesz.
No tak. Ale wiesz, kłamiesz w żywe oczy, no mówiąc, kurwa, że będziesz dawał z siebie wszystko, kurwa.
Więc e, nie, no to ale to dlatego mówię, że to jest, że to jest ten problem, ale z drugiej strony wychodzisz, poślizgujesz się na skorce od banana, schodzisz i dostajesz, no nie wiem, siedemset tysięcy.
Boxdel się oburzył. Boxdel nagrał, że Fabiański powinien oddać Olejnikowi trochę pieniędzy.
Boxdel, którego miało nie być na, na żadnej z gal i w ogóle nigdzie z niczym niezwiązanym z Fame M M A i nagle się okazuje, że jest absolutnie wszędzie naraz.
Jest wszędzie i obstawia wszystko swoimi ludźmi w tej chwili.
Boxdel wszędzie naraz. Tak, to bo on jest z tego filmu Wszystko wszędzie naraz.
Cała gala jest... Tak, Boxdel jest teraz szarą eminencją się stał.
Bo to nie jest on, ale jest on wszędzie.
I wszystkie, no jakby rzeczy wewnątrz.
To też jest Boxdel Schrödingera.
Boxdel Schrödingera, tak jest, niby jest, a go nie ma. E,
Box jak pudełko. Ta, tak, to się zgadza wszystko.
tak, Box, Boxdel Schrödingera, to prawda, no Buxton właściwie Schrödingera.
Paxton Schrödinger.
E, więc e, teraz z tego, co wiem, z tego, co gdzieś tam zasłyszałem, ekipy pracujące dookoła to są ludzie od Boxdela, nie? Więc no słuchajcie, trzeba się w życiu umieć ustawić. Tak jak Fabiański i on, więc tu wszystko by pasowało. Ja myślę, że Fabiański nie zniknie z tych freak fightów, mimo że on zapowiada, że zniknie, bo jednak
Ale jeśli ktoś mu będzie chciał dalej za to płacić, to, to, to tak, no.
tak i myślę, że Fame będzie chciał to zrobić, bo on obieca coś tam, albo zrobi coś tam, co spowoduje, że ta opinia publiczna będzie po jego stronie nagle, bo Fabiański ma to do siebie w tej chwili, że ta, jego ludzie jebią strasznie, nie? Ta cała opinia publiczna. Jego będą jebali przez, no powiedzmy dwa trzy dni, nie? Ale on już był tak jebany przez wszystkich dookoła, e, że no, że po prostu po nim to <laughs> spływa.
Ale to też jest czasem tak, że jeżeli jest jakaś postać, która jest bardzo nielubiana, no to ona też przyciąga w pewien sposób.
No o tym mówię.
No, więc ludzie będą chcieli po prostu oglądać kolejny i kolejny raz jego najkrótsze występy.
No tak, ale
Może potem y, można z tego zrobić kompilację i wyjdzie nam minuta, na przykład na dziesięciolecie walk.
gdyby jednak coś było, tak, ale jasne, gdyby jednak coś było za tym szło, jednak ci ludzie, którzy to oglądają, którzy stawiają potem te pieniądze i tak dalej, oni się czują oszukani. Oszukani, że wiesz, że kurwa płacisz za coś.
Ja się, ja się nie czuję w ogóle oszukana, ponieważ nie, nie sta- ale ja też nie miałam żadnej nadziei, że cokolwiek się zmieni.
Ja też nie czuję się oszukany, bo nie, nie stawiałem żadnych pieniędzy na niego, no ale...
Poza tym biorę pod uwagę, że to są freak fighty i w ogóle no...
Ale tak, ale słuchaj, co innego rozrywka, bo widzisz, ludzie...
A ty mówisz o obstawianiu pieniędzy na jakiś...
A nie, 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 nie. Ludziom zależy na tym, ludziom generalnie zależy na tym wszystkim, żeby było show, jasne. Tylko że w momencie, w którym jest, jesteś jedenaście sekund w klatce, to już nie ma tego show. To już to znika. A najbardziej się ludziom podoba to, że jak właśnie ktoś, kto jest uznawany, że on nie da rady, on daje z siebie wszystko i, i wtedy jest super. No ale dobra, no to tak jest z tymi freak fightami, co będzie dalej, czas pokaże. Czas też pokaże, czy wraca, słuchajcie, ekipa, bo ja na przykład nie wiem.
To też jest ekipa Schrödingera.
No tak, oni wszyscy kurwa są, a ich nie ma.
<laughs> Ona jest i jej nie ma.
Chuj wie, teraz był Patec u mnie w poranku, Z Pawbicem przyszedł i jak tylko rzuciłem żartem o ekipie, to był <laughs> nerwowy śmiech. I jest to...
Ale nie pytałeś o nic związanego z ekipą.
Nie, tylko powiedziałem, właśnie nie zapytałem, ale powiedziałem, że no bo najważniejsze to mieć zawsze dobrą ekipę, nie? I on tak, tak, to coś tam, na początku przeszło to koło niego, ale <laughs> Pawbic to podbił, więc on wtedy do niego doszło, że ano tak. <laughs> E,
E, Pa- Pawbic podbił to bitem.
Pa, Bicu, Pawbicu.
Prawdopodobnie Pawbicem.
E, więc nie wiadomo, czy co tam z tym się dzieje. Gdzieś dochodzą takie plotki.
Nie no, de- detektywi TikTokowi po prostu odkryli, że e, tu jeden z ekipowiczów e, słucha sobie piosenek ekipy.
No tak, no tak, detektywi.
Tutaj e, któraś tam nagrywa sobie TikToki pod piosenkę ekipy. Że dają takie, wiecie, znaki, sygnały po prostu, wysyłają w eter. No i Trąba został zapytany, e, został zapytany o to, tak, czy, czy coś planują, czy jest planowany jakiś powrót e, i czy ci detektywi TikTokowi mają rację.
Na streamie, nie?
I on powiedział, że coś w tym jest, ale nie do końca tak, jak jest to przedstawiane przez tych detektywów. W sensie gdzieś jest, może nie wstał, tak, że gdzieś jest tutaj ziarno prawdy, więc y, ludzie też zakładają, że to może być tak, że na przykład on nie wraca, y, nie wraca ekipa y, jako taka, w sensie z Frizem i z Wersow, ale że może oni coś robią razem, że będą, że będą robić taką ekipę, y, wiesz, y, która ma być kontynuacją bez Friza i Wersow, no.
A Trąba może nie wiedzieć, może on zaspał, jak tłumaczyli to. Może wraca ekipa Greatest Hits albo The Best Of. Ja kiedyś rozmawiałem z jedną byłą osobą z ekipy i nie powiem z kim, ale kiedyś zdarzyło mi się porozmawiać z nią i ona powiedziała mi, że ona nie chce być łączona w ogóle z tymi ludźmi w żadnym wypadku, bo tak mocną, dużą krzywdę jej zrobili gdzieś psychicznie. Więc no, słuchajcie.
No ale z drugiej strony Trąba również podobnie się wypowiadał um, w różnych wywiadach, których gęsto udzielał po rozpadzie ekipy. A w tym momencie zapytany o to, czy to znaczy, że już nie ma problemu, że już teraz, wiesz, jakby te wszystkie spory są zażegnane, to powiedział, czas leczy rany.
I czas nas uczy pogody, pamiętajcie. Ale to być może dzięki temu Epika wróci, więc wiecie, trzymajcie kciuki.
Rany również leczy y, wpływ na konto. Myślę, że jeżeli się wyświetlenia zgadzają, to też to może leczyć rany.
No, to na pewno. Oj, to tak leczy, że hej ho.
Kiedy, kiedy się pracuje no, w takim zawodzie jak nasz, no.
Zdecydowanie. Yy, Nie wiadomo, czy rany po cancelu Yoshiego i Gimpera zostaną wyleczone, bo dwa dni temu doszło do kancelizacji, to się nazywa kancelizacja, tak to się powinno nazywać, obu panów, za żarty transfobiczne. Jeden za żart transfobiczny, nie, za polajkowanie transfobicznego jakiegoś tekstu, a drugi za mema, którego wrzucił, również transfobicznego. No i się, znaczy to była taka mini drama, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
która tylko na Twitterze gdzieś tam się troszeczkę przelała, chociaż podejrzewam, że na pewno Gimper o tym nawiąże w najnowszych newsach, bo już nawet wspominał o tym, że o, o tym gdzieś coś powie. I Gimper tam wydał oświadczenie takie króciutkie, że on się śmieje z różnych rzeczy i śmieje się z różnych memów i go bawi zarówno jebanie z prawicy, jak i z lewicy i że trochę to jest przysrywanie się na siłę kogoś. Natomiast Yoshi, no Yoshi napisał, że, że spierdolił, nie? Napisał, że nie ma co gadać, spierdoliłem, głupio zrobiłem i tak dalej, nie?
No bo prawda jest taka, że te same żarty, opowiadane w, oczywiście jako żarty, pośród grona znajomych, bliskich, są nadal żartami, jeżeli wszyscy wiemy w otoczeniu, ale kiedy jest to rzucone w przestrzeń publiczną, to niezależnie od tego, jakie mieliśmy intencje, może zostać źle odebrane.
No tak. Wiesz, Gimper tam się bronił trochę tym, że zobaczcie sobie, jak, w jaki sposób ja się wypowiadam o Noliw. Zobaczcie, co, co robię a propos tej całej tranzycji, tego procesu i wsparcia.
Tak, dlatego ja mówię, że nikt, ja, ja bym nie pomyślała o tym, że on jest transfobiczny, tylko chodzi mi o to, że po prostu żart czasem ten sam, który rzuciłby po prostu pośród znajomych, yy, czy rozmawiając prywatnie z ludźmi, zostałby inaczej odebrany niż żart rzucony w przestrzeń yy, internetową, no.
Absolutnie, ja nie uważam absolutnie, żeby ani jeden, ani drugi nie, nie są transfobami, tylko no. Tak samo, tak samo absolutnie nie uważam, że na przykład taki Yoshi był, no nie wiem, katolofobem, mimo że głównie najbardziej go bawią żarty związane z papieżem, nie?
Mhm.
Więc też nie uważam, żeby tak było.
Katolofob.
No tak, no, więc słuchajcie, no trzeba tam rozgraniczyć sobie to oczywiście, ale trzeba też, jak dobrze wiecie, kochani, w dzisiejszych czasach wiedzieć, kiedy nie żartować z pewnych rzeczy, a kiedy żartować, jak, gdzie, kiedy i tak dalej.
Bo żartować można ze wszystkiego, tylko trzeba wiedzieć, w którym momencie wypada, a w którym momencie już jest tak...
Oczywiście. Wiesz, co, in, co innego jak sobie, nie wiem, no żartujesz z czegoś, a co innego, kiedy lajkujesz, załóżmy, wpis kogoś, kto jest takim absolutnym transfobem i wszyscy wiedzą o tym, że to jest, to wtedy jakby trochę podpinasz się pod jego ideologię, a nie pod sam dowcip, który gdzieś tam pada, nie?
Aha. Mhm. Mhm. No tak, to już też jest kontekst potem tego żartu również dalszy.
Tak. Więc tak, no tutaj już jest jedna rzecz, z której nie ma już żartów, mianowicie S K K F i Pandora Gate. Tak jak wcześniej wypływały jakieś screeny, wypływały jakieś rzeczy z tym związane, z S K K F-em i z jego przeszłością i tym, że pisał on, spotykał się z młodszymi chłopakami, tak teraz to wyszło na jaw w artykule w gaz- z Gazety Wyborczej, który się chyba w Wysokich Obcasach ukazał. Problem jest taki, że żeby przeczytać ten artykuł, trzeba wejść za paywall, czyli trzeba pay to read, trzeba zapłacić, żeby przeczytać ten artykuł. I to jest jedna z tych rzeczy. Natomiast Jest tam historia trzech chyba chłopaków, gdzie najmłodszy z nich miał czternaście lat, kiedy spotykał się z S K K F-em, kiedy wysyłali sobie zdjęcia, kiedy S K K F wysyłał mu zdjęcia i to takie no mocne. Tylko że jest jeszcze jeden problem z tym związany. Otóż w takim czymś jak właśnie artykuł w internecie nie ma screenów. To wiadomo, że to są dziennikarze, którzy to naprawdę robią i oni muszą mieć to zweryfikowane, ale nie ma tam screenów, nie ma takich dowodów, jest tylko słowo i to przeredagowane.
Mhm. Ale częściowo screeny na temat S K K F-a już się pojawiały tak, na początku Pandory.
Tak. I głosówki. Tak.
Potem była cisza i, i teraz znowu ten temat został podjęty.
No został podjęty właśnie w, przez Gazetę Wyborczą i no, za-, zaczęły się tam jakieś rzeczy związane też z Kubą Wątorem, który to wrzucił, wrzucił artykuł, znaczy zaczepił S K K F-a na Twitterze i ludzie mu odpisali, no fajnie, że go zaczepiasz i tak dalej, ale nie może się on wypowiedzieć, bo może nie płaci subskrypcji za Gazetę Wyborczą, więc nawet nie przeczyta tego artykułu. Gdzie no nie ma co się przypierdalać do Kuby Wątora o, nie wiem, Gazetę Wyborczą, o to, że no, oni mają płatną subskrypcję. Mnie też to wkurwia, że Gazeta Wyborcza ma płatną subskrypcję, ale to tak samo, wiesz, no nie idziesz do, do kiosku i nie każesz dawać sobie gazety, że chcesz przeczytać ten artykuł, nie? Więc jest to gdzieś w jakiś sposób zrozumiałe. Natomiast no tamte, ja przeczytałem ten artykuł, tam są grube rzeczy. E, co?
Kupiłeś ten, ten?
W życiu nie kupiłem, kurwa, ktoś wrzucił na Twittera cały artykuł.
Kupiłeś to? Aha.
E, więc sprawdziłem sobie po prostu, bo kolega mu podesłał, więc też sprawdziłem.
Więc nie, nie proszę w kiosku, żeby dali mi gazety, tylko czekam, aż kolega ukradnie.
No nie no, po prostu ktoś mi dał poczytać, no. Czy to jest zabronione? Czy jest zabronione, jeżeli ktoś kupi na przykład gazetę i da mi poczytać? Jest to zabronione?
No nie, ale nie powiedziałam, że to jest zabronione.
No właśnie. Więc widzisz, że tak to wyglądało.
Ale mógł kolega ukraść gazetę wcześniej.
A mnie nie interesuje, skąd on ma tę gazetę. Po prostu daje mi ją do poczytania, tyle.
No dobrze, dobrze Maciek, pewnie.
Nikt nie zwraca uwagi na ten artykuł. W każdym razie chodzi bardziej tutaj o to, że no to są grube tam oskarżenia. Nie wiadomo, czy się, jak i czy S K K F się do nich odniesie. To nie jest sprawa na tyle YouTube'owa w tej chwili, znaczy to jest sprawa dotycząca tego wszystkiego, to jest właściwie, no kurwa, case jak Stew, tak na dobrą sprawę. Tylko że nikt tego nie pociągnął tak jak tamtej sprawy. Ona się tak nie rozlała, nie wylała się w tych mediach. Zresztą w tej chwili nawet, jak ludzie ją czytają przez ten artykuł, to też to jest takie, eh, bo, bo wiesz, bo nie ma muzyki pod to, nie ma stokowych zdjęć, nie ma e, screenów, które gdzieś tam są, nie ma tego czytania, więc to nie działa tak na wyobraźnię. Tak mi się wydaje. Plus wiele osób tego po prostu nie przeczytało, no.
Nie ma głosu A I użytego, tak?
No na przykład, no wiesz, chodzi mi o to, że nie ma tego obrazka, który towarzyszy ludziom
No wiem, wiem, który dosyć mocno manipuluje twoimi emocjami, no.
i, i przez to jakby ta sprawa w tej chwili może Może nie tyle, że zostać zakopana, czy jesteśmy akurat w momencie, w którym ona została odkopana, więc zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Natomiast też to jest coś,
Ale medialnie nie ma to większego znaczenia, bo tym się powinna zająć prokuratura i on powinien po prostu, jeśli jest winny, to odpowiedzieć za, za, za to, za co jest winny.
ale oczywiście, że tak. Tylko chodzi mi o to, że to jest coś,
No.
jasne, że tak, tylko to jest coś, co nie szokuje już, nie? To jest właśnie to, jakie mamy, e, jaki mamy after match po tym wszystkim, nie? Jaki jest, jakie jest podsumowanie tych wszystkich afer, tego Pandora Gate, że słyszysz to
No im więcej, im grubsze dramy, tym jesteś, masz też większą znieczulicę już.
i, no i właśnie, i to jest tak, że lu- ludzie w internecie też na tym Twitterze już nie udostępniają tego, że o kurwa, nie?
Oswajasz się z tematem. Mhm.
Tylko dla nich to jest takie, no tak, no ta, ta, tak podejrzewaliśmy, tak było o tym mówione od jakiegoś czasu i nie jest to dla nikogo jakimś takim wow. Znaczy, generalnie tak jak mówiliśmy, to nie powinno być zjawiskiem sensacyjnym, że a teraz patrzcie, sensacja z ostatniej chwili i tak dalej. Nie. To powinno zostać czymś, jeżeli to jest prawda, to wszystko, co się dzieje, powinno zostać ukarane przez odpowiednie służby, przez odpowiednie osoby, które się tym zajmują i tyle, no. I tak to powinno wyglądać. I tutaj akurat mamy takie typowe dziennikarstwo, dziennikarstwo właśnie prasowe w tym wszystkim. Ale jak widać, ono ma dużo mniejszy impact niż youtuberzy, którzy nagrywają filmy, no bo jednak oni bardziej działają na wyobraźnię, no i też do dużo szerszego grona to dociera, nie?
Mhm. Tak. A do jak szerokiego grona dotarł coming out Joanny Okuniewskiej?
On chyba się zrobił dzisiaj, tak mi się wydaje. Tak, dzisiaj ona zrobiła coming out.
Tak, tak, dzisiaj mi się, na, znaczy dzisiaj mi się ten, na pewno mi się dzisiaj ten post wyświetlił na Instagramie.
Tak, ale dzisiaj widziałem to na trzech portalach plotkarskich, że się pojawiło, więc na Instagramie też się pojawiło.
A, okej. Ale to, że mi się wyświetliło to na Instagramie dzisiaj, nie oznacza, że musiało być to dzisiaj też, no.
No tak, no to Joanna Okuniewska zrobiła coming out i tutaj już troszeczkę mm, zaczyna być zrozumiała ta cała decyzja, gdzie ona się rozstała ze swoim partnerem, z którym ma dziecko, gdzie do tej pory wszyscy myśleli, że to taki idealny związek.
O rozstaniu z partnerem, tak.
No słuchajcie, to też jest zawsze takie pierdolenie, nie? Że wszyscy, no bo mieliście taki idealny związek, jak to się stało? No tak to się stało, że po prostu ludzie tak czasami robią. No i ona mówi w tym swoim poście, że trzydzieści lat zajęło jej dochodzenie do tego wniosku i tego, że w końcu może powiedzieć, że się nie boi i nie będzie już kłamać, no. I że chciałaby w końcu z nią chodzić normalnie za rękę, żeby nikt się nie przypierdalał, nie? No więc zrobiła coming out. Good for her. Słuchajcie, absolutnie. Dla każdego, kto robi coming out, komu się chce i kto...
A też została świetnie przy, przez swoją rodzinę potraktowana i przyjęta.
No jasne, że tak. Nie ma co się, słuchajcie,
Więc to jest też rzecz, której wszystkim życzymy. Ona ta, tak samo jak ja się podpisuję tutaj pod słowami Joanny Okuniewskiej i również życzę wszystkim, którzy takiego coming outu w życiu chcieliby dokonać, tej możliwości właśnie tego, że wszyscy bliscy i w ogóle wszyscy ludzie świetnie to przyjmą i wesprą was w tej sytuacji, bo, no bo to jest super ważne.
zdecydowanie. Wszystkim życzymy wsparcia.
Dokładnie tak. I teraz e, ona musi zmienić nazwę e, tego podcastu na moje e, przyjaciółki. No właśnie co, zamiast idiotki to nie... To nie musi, no musi zmienić, no bo...
A dlaczego musi zmienić? A ty słuchałeś kiedyś tego podcastu?
Ale to jest prawo L G B T, że trzeba zmienić wtedy wszystkie nazwy, które są związane z, po, po zrobieniu coming outu.
Nie, no właśnie są idiotkami, bo nie wiedziały, to, to zostaje.
A no tak, w sumie racja. O, to może nie moje przyjaciółki, moje dupy idiotki.
Jezu, straszne to jest.
<laughs>
Boże, jak straszne. Tak pięknie mogliśmy zamknąć tę informację, ale ty musiałeś to popsuć, oczywiście.
Ale o to chodzi. Nie, nie popsułem wcale, bo to właśnie o to chodzi, słuchajcie, żeby do tego typu rzeczy podchodzić normalnie, z humorkiem.
A... O Jezu. Ja jestem po prostu, no właśnie ja jestem wymęczona twoimi wujkowymi dowcipami.
Wujka na weselu.
Ja spędziłam dzisiaj za długo, za długi czas w samochodzie z Maćkiem, który mówił takie rzeczy, że jakbym tutaj opowiedziała, to byście go po prostu skancelowali w trzy sekundy.
Och, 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 och. Nieprawda, niczego takiego nie było.
Prawda, prawda, tak by było właśnie.
Niczego takiego nie było.
Tak.
Ola konfabuluje, żeby przykryć swoje... Zresztą Janek teraz potwierdził kamerą, że niczego takiego nie było.
Tak, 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 Janek, mhm.
Dokładnie.
Bo Janka tam w ogóle przecież nie było.
E, Ola, zachowaj te swoje konfabulacje na swój coming out, e, a my teraz przechodzimy do, uwaga, e, tych, jak one się nazywają, tytułów, których nie ma.
Tytułów.
E, jest tylko jeden, bo nie było nic, nic. W ogóle, kurwa, jestem zawiedziony wami, portale plotkarskie, że w ogóle się nie popisaliście e, tym
Kreatywnością.
kreatywnością. E, to już dzisiaj nawet w Super Expressie widziałem to, co e, w poranku mówiłem, że e, nie pamiętam, jak się nazywał przeciwnik Normana Parke.
E, no, że nie, że ktoś tam w parku, no tak.
Maciek upadł w parku, coś takiego, nie? I było park, zaginął w parku, parkę, uuu.
Nie, zaginął w parku, czy coś takiego.
I, <laughs> i to było tak zajebisty.
Zgubił się w parku.
Albo zagubił się w parku, no, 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 chyba coś takiego. <laughs> Zajebał się w chuj w parku. E, więc e, generalnie e, fajny to był tytuł, pozdrawiam Super Express. Natomiast inne portale mnie zawiodły i jedyny, który cokolwiek napisał, to Wersow się postarzyła, fani zachwyceni, trochę jak bogata ciotka z Ameryki. No i tyle. Nie ma nic więcej. Nie ma żadnych fajnych nagłówków.
Czy w ogóle postarzyła jest dobrą formą?
Tak. Postarzyła się. Postarzała się, to by było, wiesz, in, inny czas.
Aha, to, no tak, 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 postarzyła się tym, tym, dobra, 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 racja.
Postarzyła się czymś, więc ona się postarzyła.
Faktycznie, słuchaj, my chyba jesteśmy jedynym kanałem, w którym pojawiają się informacje związane z influencerami, który nie poruszył tej bardzo ważnej sprawy, czyli zmiany fryzury. Ja nie wiem, jak to się mogło wydarzyć.
Nie?
Nie.
Aha, bo ja to, ja to poruszałem, wyobraź sobie, w Poka Poka mówiłem nawet o tym.
No, ale my nie mówiliśmy o tym.
A widzisz, no to nie, to ja mówiłem o tym pranku.
Nie wypowiadaliśmy się na ten temat. Wiecie co, jaka jest moja teoria? To znaczy, to jest moja teoria, że to jest peruka.
A to przecież... To, to, to już dawno wyszło, z trzy dni temu.
A, to już wyszło. To ja nic nie wiem. To ja od początku, od początku, pierwszego dnia, kiedy zobaczyłam te włosy, powiedziałam, przecież to jest peruka, którą miała Mav, to jest merów, peruka, którą...
Aha, nie. To było, że prank. Merówka?
Merówka. To jest peruka, którą miała Mav, to jest peruka, którą miała ta y, Lil Masti. No to jest cały czas ta sama peruka, bo to naprawdę to jest ta sama peruka od y, tego Domana to jest peruka.
I to cały czas tak przechodzi, tak?
Tak, to jest cały czas ta sama peruka.
Ciekawe, czy na głowie miałem kiedyś Blue Baby. E, dobrze, to wszystko, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejsze newsy i wszystkie rzeczy, które były związane z papierkami. Widzimy się oczywiście w piątek, a później w niedzielę. No i tak, i tak do usrania. E, trzymajcie się, papa.
Pa.